Kiedy się narodzi ten co rodzi, tego kolem na kolena Coże chcemy, co być uczy barwis ponebiera, krzykolenda od rapera, zawsze w grudniu, po południu, karkoinka i rodzina przyniósł święty fragment lety, więc Tój gości, droga szczęścia, pomyślności, obiecami i zazaki. niech nam rządzą dwa Będą cuda, jak się uda. Demokracja to abstrakcja. Władza nigdy nie dogada. Rząd nie rządzi, tylko obłodzi! Lepiskowa, trudnych po panu. Żyjesz w jesteś w kroce. Co mam wierzyć, żeby przeżyć? Chiba panów, kawał szkła. Mamy dosyć. I kochlenicy, dajcie stolicy, już się wierzą w żadne władze obietnicy. Niechryś rękę narodzi, niechryś rękę narodzi, się nie narodzi, niechryś rękę narodzi, narodzi, ten co nam dogości, echo